Na początku była ciemność, a potem pojawiło się światło. Zacznijmy od kwestii oczywistej. Dzisiaj, gdy zapada zmrok, automatycznie włączamy światło. Jednak jeszcze do niedawna ludzie musieli sami zatroszczyć się o oświetlenie swego domu. Polska wieś została zelektryfikowana w większości dopiero po II wojnie światowej, ale jeszcze w latach 70. XX wieku w wielu miejscowościach nie było prądu. Jak radzono sobie z tym problemem przez stulecia? Od wieków na wsi rytm dnia wyznaczała natura. Zmieniające się pory dnia i pory roku określały porządek wykonywanych czynności w domu i gospodarstwie. Ten ścisły związek był oczywisty ze względu na ograniczenia, których człowiek nie był w stanie wówczas pokonać. Jednym z najciekawszych przykładów dawnej kultury ludowej jest właśnie kwestia oświetlenia. W czasach, kiedy nie było elektryczności, jeszcze przed wynalezieniem lampy naftowej przez Ignacego Łukasiewicza, na wsi wykorzystywano sposoby i narzędzia, które pozwalały zachować aktywność po zapadnięciu zmroku. W dzisiejszym odcinku prześledzimy, w jaki sposób oświetlano chaty, a w kolejnym, jakie zmiany na wsi wywołało pojawienie się lampy naftowej, a następnie elektryfikacji. Zapraszam. Jednym z najdawniejszych i najpierwotniejszych sposobów oświetlania izby było zapalenie smolnego łuczywa, czyli podłużnej drzazgi ze smolnego sosnowego pniaka o dużej zawartości żywicy. Taki kawałek był wtykany w specjalną szparę w piecu. Edward Raczyński podkreśla, że w regionie świętokrzyskim wiele izb oświetlano właśnie w ten sposób. Szczapy były bezpośrednio rozpalane na trzonie kuchennym lub umieszczano je w garnku zaopatrzonym od dołu w otwory. Z czasem zaczęto używać specjalnych przyrządów, które służyły do podtrzymywania łuczywa, czyli świecaków. Autor dziennika wyprawy polowej z lat 1670-1671, będąc w Lubelskiem, w okolicach Zaklikowa, zanotował.
W miejscowościach tych nie znają chłopi po wsiach i mieszczanie w mniejszych miastach świec lub lamp, lecz w większej części domów stoi w izbie pal, na nim znajduje się przytwierdzone u góry płaskie żelazo, które służy za małe ognisko. Na nie kładą suche trzaski z sośniny, zapalają je i oświecają tym sposobem izbę, lecz zarazem wywołują nieznośny dym.
Świecak stanowił odpowiednik dzisiejszej lampy. Solidna, odpowiednio wyważona podstawa zapewniała sprzętowi zarazem Stabilność i mobilność. Można go było bezpiecznie przenieść i postawić w różnych miejscach izby, na przykład na stole. Pełen zalet świecak miał oczywiście też swoje wady. Płonące łuczywo wymagało nadzoru i systematycznego pozbywania się zwęglonych resztek. Wykonywanie prac domowych, takich jak przędzenie na przęślicy i kołowrotku, w XIX wieku dziewczęta tkały wspólnie w jesienno-zimowe wieczory. Przy świecaku bez kominka, który odprowadzałby dym, wydaje się dzisiaj niemożliwe, a jednak tak bywało. Zaskakującym jest to, że takie przyrządy z długim łuczywem znajdowano jeszcze przed II wojną światową w południowej części powiatu bocheńskiego. Edward Traczyński w wyniku badań, które prowadził na naszym terenie, stwierdził, że między Wisłą a Pilicą najpopularniejsze były świecaki wykonane z patyka osadzonego w klocku. W górnej części patyka znajdowała się blaszka ze szparą na szczapę. Świecaki tego typu występowały m.in. w Kamionce koło Bodzentyna, w Zdole Sądowym czy Sieradowicach. Rzecz jasna, nie jest to obiekt zabytkowy, tylko konstrukcja wykonana na potrzeby naszego filmu. Sięgnijmy do materiału źródłowego.
Świecili w domu szczypami smolnemi, które paliły się na kominku, umyślnie na to urządzonymi. Przytem znane też były proste kaganki do świecenia oliwą. Pamiętam, jak raz dziadek Gierczyk, jeżdżąc po drzewo do lasu, przywiózł z dęby pniaka smolnego i dużo uciechy narobił, że szczyp do świecenia na długo wystarczy. Dosyć, mówił, naszukałem się po lesie i ledwie tego pniaka smolnego zdybałem. Ale czem wy, moje dzieci, będzieta kiedyś świecić, skoro lasy się umykają i coraz trudniej o smolny kawałek drzewa?
Innym przyrządem służącym do oświetlania chat były wspomniane przez Jana Słomkę kaganki. W Polsce najbardziej rozpowszechnione były kaganki gliniane, nierzadko o szlachetnych kształtach. Miewały kształt owalnych, łódkowatych miseczek lub niskich wazek czy garnuszków. I były wyrabiane przez miejscowych garncarzy. Rzadziej używano kaganków żelaznych. Do kaganków wlewano stopiony tłuszcz zwierzęcy, zanurzano w nim knot wykonany z wełny, paku lub lnianej przędzy, ale też mógł być to kawałek szmatki o odpowiedniej wielkości. Kolejnym istotnym przyrządem były świece. Choć na wsiach wyrób świec był znany, to w codziennym użyciu były one zbyt kosztowne. Używano ich przede wszystkim do celów kultowych. Na północy i południu Słowiańszczyzny od wieków były sporządzane w prymitywny sposób, polegający na kilkakrotnym zanurzaniu knotów w łoju, najpierw gorącym, a później schłodzonym do odpowiedniej temperatury.
Proces ten był powtarzany tak długo, aby uzyskać świecę oczekiwanej grubości. Ostatnia, krótka kąpiel odbywała się w gorącym łoju w celu nadania świecy odpowiedniej gładkości. Podstawowym surowcem używanym do wyrobu świec był wosk dostarczany przez pszczelarzy w takich oto krążkach. Znajdujemy się we wnętrzu XIX-wiecznego laboratorium aptecznego. Na ekspozycji zaprezentowano przyrząd do wyrobu świec. Składał się on z koła wykonanego przez kowala z haczykami oraz z blaszanej misy. Na haczykach zawieszano knoty, które następnie polewano odpowiednim przyrządem roztopionym woskiem. Roztopiony, przygotowany wcześniej wosk był bardzo cenną substancją, dlatego też wszystko to, co nie zostało na knocie, spadało do misy. Następnie rzemieślnik po raz kolejny używał roztopionego wosku i w ten sposób, polewając knot, wyrabiał świece. Ostatnim etapem wyrobu świec było ich wałkowanie i nadawanie im odpowiedniej gładkości. W tym momencie w zasadzie był to już proces zakończony, a tego typu świece trafiały do sprzedaży. Znajdujemy się w sektorze świętokrzyskim. W chałupie ze Słupi Starej urządzono ekspozycję poświęconą pszczelarstwu. Zapraszam Państwa. W nawiązaniu do naszego laboratorium warto zwrócić uwagę na ten obiekt, który jest bardziej prymitywną, uboższą wersją koła prezentowanego wcześniej. Tego typu przyrządy były używane do wyrobu świec we własnym zakresie, przede wszystkim przez chłopów. Innym sposobem wyrabiania świec było używanie odpowiednich form. Niektóre z nich były wykonane z gliny przez miejscowych garncarzy, a inne, doskonalsze i bardziej praktyczne formy były wykonywane z blach. Gotowe świece przylepiano do stołu, do odwróconego garnka, wtykano w przeciętą brukiew lub ziemniaka. Prymitywnym świecznikiem była nieraz bryła gliny w kształcie małego bochenka chleba ze specjalnym wgłębieniem. Wieś polska używała również świeczników. Niekiedy były one kupowane na jarmarkach, a były wyrabiane przez miejscowych rzemieślników. Jednak prawdziwy przełom w kwestii oświetlenia chałupy wiejskiej nastąpił wraz z pojawieniem się lampy naftowej, ale o tym w następnym odcinku.